Vlogowe wynurzenia dzisiaj w czwartkowy wieczór, jak codziennie zresztą. Więc jeżeli chcesz inspiracje, chcesz lekcje, ciekawe wskazówki o tym, jak programować swoją podświadomość, jak pracować z emocjami, jak dbać o siebie holistycznie, albo w jaki sposób realizować swoje cele, to takie wątki między innymi poruszam we vlogowych odcinkach. Czasem tematy bardziej biznesowe, czasem tematy bardziej lifestyle'owe. Jedno i drugie możesz znaleźć zdecydowanie na moim kanale. Zresztą strategię życia holistycznie to jest coś, czym się zajmuję już od kilku ładnych lat i wspieram w tym, żeby móc się holistycznie rozwijać. Żeby moi klienci, którzy działają w biznesie, nie tylko cisnęli po prostu i tam wyciskali z siebie ostatnie poty i ostatnie resztki swojej energii, tylko żeby mieli dużo energii, dużo po prostu radości, pasji, ochoty do działania i zasobów do działania, po to, żeby odnosić sukcesy, po to, żeby mieć wyniki, po to, żeby realizować swoje cele, plany, zamierzenia. Daj znać, jeśli się jeszcze nie znamy, w komentarzu, czym się zajmujesz, co jest dla Ciebie ważne, jakie masz wyzwania. Być może właśnie Tobie będę w stanie pomóc i wesprzeć. Jeżeli masz jakieś konkretne pytania na temat pracy z, tak jak powiedziałam, podświadomością, ale nie tylko oczywiście, bo trening mentalny to jest tylko jakaś część tego, czym się zajmuję, więc możesz też tutaj umieścić w komentarzu tu albo tu, nie wiem, gdzie mnie oglądasz, w różnych miejscach, na różnych platformach są te kliki do wpisywania komentarzy. Także dzisiaj tak myślę, co by tutaj jeszcze w ramach inspiracji Ci przekazać, bo ostatnio dużo tematów właśnie takich mentalnych z programowaniem podświadomości, z emocjami przewija mi się, przewija się też w nagraniach, więc możesz znaleźć na przykład serię Magiczne Słowa dostępną na moich profilach i doświadczyć tych magicznych słów, dokładnie tak, doświadczyć magicznych słów, nie tylko usłyszeć, jakie są, ale jak zrobisz ćwiczenia, którymi ja się tam z Tobą dzielę, to ich wręcz doświadczysz, przeżyjesz, poczujesz namacalnie. I oczywiście, co? No właśnie, co? Wątek zgubiłam. No widzicie, najlepszym się zdarza. Tak to bywa. W każdym razie, tak, seria o magicznych słowach, o programowaniu podświadomości, o pracy z emocjami, o tym, w jaki sposób sobie radzić, a w przygotowaniu już za chwilę przebudzenie mocy, wiosenne przebudzenie mocy, także czekajcie, a będzie Wam dane. <laughs> Nie, czekajcie, a się doczekacie.
Będzie można popracować nad sobą również w tym świecie fizycznym bardziej. Nie tylko mentalnie, nie tylko duchowo, nie tylko energetycznie i emocjonalnie, ale fizycznie, namacalnie. Wiem, że niektórym to jest potrzebne, żeby się tak kopnąć w tyłek, sponiewierać i poczuć, że się żyje, poczuć, że się coś dzieje. Dobra, kochani, tyle w dzisiejszym vlogu. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Zostawiaj swoje pytania i trzymaj się. Dobrego wieczoru, hej! Albo dobrego dnia, bo nie wiem, kiedy mnie oglądasz.